Stop, pracodawco! Ty też popełniasz te tysiąc pięćset, sto dziewięćset błędów w pracy z młodymi ludźmi? Szukasz rozwiązań, ale nie widzisz żadnych na horyzoncie? Poznaj moje osiemdziesiąt cztery autorskie kroki. Okej, nie będę modna, ale mogę być pomocna. Od dwunastu lat zajmuję się szeroko pojętym zarządzaniem. Robię to, co kocham, bo kocham ludzi. Od dawna obserwuję jednak, że jest na rynku pracy pewna konkretna grupa, która tej miłości, szczególnie od szefów i menadżerów, dostaje trochę mniej. Wiem, że praca z młodymi ludźmi potrafi być wyzwaniem. Muszę Was jednak zmartwić. Wszyscy się starzejemy, a później umieramy. Młodzi ludzie za chwilę staną się jedynymi, którzy będą pracowali na Wasze biznesy, sukcesy, dobrobyt, marzenia. I coś mi mówi, że albo pochylimy się wspólnie nad szukaniem rozwiązań, albo za chwilę te problemy urosną. Jak najlepiej poznać i zrozumieć pokolenie Z? Co gdyby o pracę z pokoleniem Z zapytać pokolenie Z? Ja się tego podejmę. I to w inspirującej współpracy z firmą Personnel System, czyli ludźmi, którzy od ponad dwudziestu pięciu lat są największymi profesjonalistami w temacie właśnie biznesu i szukania rozwiązań. Jeżeli Was też to zainspiruje i chcecie dzielić tę podróż ze mną, to zapraszam. Zawsze chciałam to powiedzieć. Zaobserwuj mój profil po więcej.